Mam w sobie moc niezwykłą, mogę użyć jej, gdy chcę. I w podwodnym świecie zniknąć, jakże w nim cudownie jest. Lubię pływać w wielkim oceanie, nie ma granic w nim. Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń. Spójrz się w nią, znów twoja moc to me królestwo. Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń. I wierzę, że ten świat ogromną muszlą jest, a ja perłą w niej. My się trzymamy razem, to jest piękna liczba trzy. Niech tak już będzie zawsze, świat podwodny magia my. Skoczmy razem po przygodę, choćby i na morskie dno. Przecież uwielbiamy wodę, nasze H dwa O. Bo ja mam tajemnicę swą.